Witajcie moi drodzy, jestem Fazio, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj Lillehammer H S sto trzydzieści osiem, oczywiście dzisiaj Raw Air. No i zaczynamy kolejne skocznie w Raw Air. No warunki nie sprzyjają, są fatalne, bo dwa metry na sekundę wiatru w plecy. Słabe wyjście z prawego Aleksandra Zniszczoła, ale dociągnął. Aleksander. No, też krzywo. Krzysztof Biegun, ale to jest lepszy skok od Olka Zniszczoła. I ma pełną kwalifikację. Andrzej Stękała. No, podobny skok. dwudzieste piąte miejsce, no to bardzo słabo. Piotr Żyła, trochę krzywo, ale leci sto trzydzieści pięć metrów. Tak jest. Dawid Kubacki. Zobaczę sobie z tej kamery. Ładnie, Dawid. Da ajaj! Maciej Kot. Może jednak z tej kamery będę skakać. Maciej. To może nie być kwalifikacja. No niestety, Kamil Stoch. Daleko skacze Kamil Stoch. Trzecie miejsce. Bardzo trudne warunki. Jest trzeci. Bardzo ładnie stylowo. No trochę wiatr się, no nie, jednak się nie uspokoił. Oj, Andrzej. Krzysztof Biegun. Oj, ładnie, ładnie. I daleko Krzysztof Biegun. sto trzydzieści sześć metrów. Najdalej z Polaków. Czołowa piątka. Piotr Żyła.
Ale niestety nie udało mi się. No i Kamil Stoch. Kamilu, czy będzie podium dla Polaków? Niestety nie. Niestety nie będzie. I dwudzieste miejsce, ale można się zrekompensować jeszcze w Trondheim, czyli to też Lillehammer, ale można się zrekompensować. No ten konkurs był no, słaby dla Polaków. Przecież Kamil Stoch cały czas prowadzi w punktacji Pucharu Świata, ale Maciej Kot idzie razem z nim. Więc tutaj o wygraną Polaka w Pucharze Świata możemy, możemy, jest na to dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Zobaczymy jak... No dzisiaj Aleksander Zniszczoł o wiele lepiej. No i widać, no są lepsze warunki, to prawda. Już ten wiatr się uspokoił, nie ma zaśnieżenia takiego dużego, ale teraz krzywo trochę Krzysztof Biegoń, ale fenomenalnie skacze. sto trzydzieści sześć metrów, no ale sto czterdzieści jeden. Tyle, tyle trzeba skoczyć. Mnóstwo, ależ pociągnął Andrzej Stękała. Eee. Zobaczymy, jak sobie poradzi Piotr Żyła. Bardzo ładnie i to jest daleki skok. Dziewiąty. Te różnice nie są, bo tu jest ex aequo, tu siedemdziesiątych. Tu jest dosyć ciasno, dosyć ciasno. A Sabirżar Muminów no zaskakuje w tym Raw Air. Oj, Dawid Kubacki, ładne wyjście z progu leci. Wysoko i daleko Dawid Kubacki, świetny skok. I siódmy. No, no. No i Maciej Kot. Krzywo trochę, ale pociągnął Maciej. To jest dobry skok. No i Kamil Stoch. Dobry skok, ale to nie jest... Stracił dużo w tym locie. To jest dobre miejsce, bo tutaj nie ma dużych różnic. Daleko, daleko, daleko i świetnie.
O. Nie wiem, czemu ci skoczkowie się tak wywracają. Mogliby ustać, ale ledwo, <laughs> chociaż trudno. Kamil Stoch! Niewiarygodnie skoczył. Będę skakać chyba z F dwa w locie. Daleko! Piotr Żyła. No pociągnął Piotr Żyła tyle, ile mógł. Dawid Kubacki. Oje, ojej! Dawid! Maciej Kot. No. No i Krzysztof Biegun na podium. Kamil Stoch ociera się o podium, ale przekracza barierę tysiąca punktów. Ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.